W jaki sposób Jezus różni się od założycieli innych religii? Istnieje wiele tradycji religijnych z szanowanymi założycielami. Lao Tse, Buddha, Guru Nanak i oczywiście Jezus. Dlaczego więc mamy słuchać akurat słów Chrystusa? Hmm. Zacznijmy od tego, że Jezus różni się od każdego z innych założycieli religii. Dlaczego? Cóż, podczas gdy wszyscy inni mówią o Bogu, bogach i boskości, Jezus wyraźnie twierdzi, że sam jest Bogiem. Czyni to za pośrednictwem cudów, czy odnosząc do siebie samego imię Boga, objawione w Starym Testamencie. To nadzwyczajne twierdzenie Jezusa nie jest późniejszym wymysłem jego uczniów. Jest ono źródłem konfliktu między nim a ówczesnymi ludźmi. Można stąd wyprowadzić następującą myśl. Jezus nie jest jednym z wybitnych nauczycieli w historii ludzkości, mającym ciekawy pogląd na boskość. Nie. On sam nie chce, aby rozumiano go w ten sposób. Jasno i wyraźnie twierdził, że jest Synem Boga. Zostawia nas to z trzema możliwymi wyjaśnieniami. Pierwsza możliwość. Jezus mówił i wierzył, że jest Synem Boga, ale nim nie był. Oznaczałoby to, że był on jakimś szaleńcem. Ale nie z tych szaleńców, którzy frywolnie biegają po kwiecistej łące w kaftanie bezpieczeństwa. Byłby on raczej niebezpiecznym megalomanem. Druga możliwość. Jezus mówił, że jest Synem Boga, ale wiedział, że to kłamstwo. Byłby on wówczas przebiegłym kłamcą, prowadzącym ludzi do błędów i bluźnierstwa. Trzecia możliwość. Jezus mówił, że jest Synem Boga i rzeczywiście nim był. Tak prezentują się te trzy opcje. Która pokrywa się z rzeczywistością? Która wydaje się spójna? Czy przesłanie Jezusa o doskonałej miłości Boga i bliźniego, w tym nawet nieprzyjaciela, o gotowości do wzajemnego przebaczenia, dzielenia się, jest przesłaniem megalomana? Czy jego podejście do śmierci przypomina podejście oderwanego od rzeczywistości szaleńca? Czy wspaniałe przypowieści o Bogu i Jego królestwie pochodzą od człowieka o pomieszanych zmysłach? Albo czy jego życie przypomina życie zręcznego łgarza zwodzącego ludzi? Gdzie jego motyw? Gdzie zysk, bogactwo, uznanie i ziemska władza, której szukał? Gdzie spieniężał swoje kłamstwa? Czy jego uczniowie zebrali plon oszustw swego nauczyciela? Okazuje się, że ani wizerunek szaleńca, ani kłamcy nie pasuje do osoby Jezusa. Czy klarowność i piękno przesłania nie odpowiada jego deklaracjom? Czy jego słowa i czyny nie mogłyby należeć do Syna Bożego?
Jezus. Szaleniec, kłamca albo syn Boga. Nie ma innych możliwości.